Cześć, witajcie. Ten filmik nie jest poradą inwestycyjną. W ostatnim filmiku wyrysowałem Wam tutaj taką fioletową ścieżkę, po której cena Bitcoina powinna sobie iść. No i tutaj <clears throat> mówiłem, że cena może dojść do tej żółtej linii, czyli do poziomu 35, 37 500 około. Niestety cena nie doszła, to odreagowanie, którego się spodziewałem, nie było aż tak mocne. Ono wprawdzie było stąd tutaj, jak widzicie, <clears throat> ale nie doszło wyżej, więc no, po tym odreagowaniu ja już zacząłem tutaj stawiać pozycję short, tutaj, tutaj. No, liczyłem na to, że dojdziemy jeszcze wyżej, więc ta moja pozycja short będzie uśredniona, ale ja Wam mówiłem też, że no wiecie, nie ma sensu nigdy czekać, aż cena dojdzie nam do tego maksymalnego pułapu, bo nie zawsze to się zdarza. Szczególnie teraz, kiedy mamy strach na rynku, jest po prostu no, presja duża sprzedażowa. Sprzedają grubasy, sprzedaje ulica, więc tutaj no, lepiej jest po prostu uśredniać sobie cenę wejścia w pozycję short, niż po prostu wejść za późno, ominąć po prostu możliwość zagrania na dobrego shorta. Więc tutaj tak też zrobiłem. No i cóż, tutaj później jeszcze też dołożyłem sobie do shorcika, tutaj również, no bo to już raczej z tych miejsc nie spodziewałem się, że odreagują. <clears throat> To odreagowanie było właśnie tutaj. No i zobaczcie, dokąd cena dochodzi. Cena dochodzi idealnie do końca tej mojej ścieżki fioletowej, czyli to był pułap. To był pułap, słuchajcie, zaraz Wam tutaj powiem. Prawda? Zobaczcie, jak idealnie wyznaczyłem moment, w którym będzie można tą pozycję short stąd tutaj zamykać, prawda? Zobaczcie, i cena już co robi? Odbija od tego miejsca, które wyznaczyłem. I teraz możemy się spodziewać jakiegoś odreagowania w górę i już powoli też można jakieś kolejne pozycje short będzie można również zakładać, ponieważ po tym, no tutaj ładnie wyciągają tego knota. Zobaczcie, jak tutaj idealnie Wam to wyrysowałem. No wręcz co do dolara praktycznie. No może zabrakło tam jednego, dwóch <laughs> dolarów, ale praktycznie co do dolara tu Wam wyrysowałem moment zjazdu tej ceny. Wyciągają w tej chwili do góry tego knocika, więc za chwilę będę kończył, bo będę szukał jakiejś pozycji krótkich, znowu short. No i kolejny moment to będzie, tak jak Wam już kiedyś <clears throat> mówiłem, to będzie pułap okolice 33 Tysięcy, czyli gdzieś tutaj, prawda? Czyli coś takiego może tutaj <clears throat> być. Dobrze, słuchajcie, ja kończę, bo już będę się praktycznie logował, chociaż jeszcze Wam pokażę fajną TRX-a Wam pokażę, bo TRX ostatnio wystrzelił, bo tam jakiś news się pojawił. Więc tu na TRX-ie też zagrywam shorta. Zresztą zobaczcie sobie TRX-a na tygodniówce, jak on wygląda. O, zobaczcie. Też cały czas trend spadkowy, w zasadzie w ATH było w kwietniu zeszłego roku, a później, kiedy w listopadzie Bitcoin robił swoje drugie ATH, no to TRX już tego ATH nie zrobił. Teraz troszkę wystrzelił, więc ja tutaj będę szukał również na tym TRX-ie. Znaczy nie będę szukał, tylko już mam pozycję krótką short i zakres tej pozycji tutaj już Wam mówię tak na szybko, bo już chcę się zalogować na giełdę. To będzie właśnie powtarzanie tych korekt. Momencik. Tak, to jest ta korekta. Tutaj ona już powinna być powtarzana. I jeszcze ta duża korekta, którą tutaj widzimy. O, ta korekta stąd. I ona też będzie powtórzona. Jeżeli oczywiście cena no już będzie stąd spadać, no może jeszcze ewentualnie coś tam podrosnąć, ale tutaj już moja pozycja short została <clears throat> założona od tej żółtej linii, a skąd ta żółta linia się wzięła, no to to już Wam pokazywałem, to jest linia, to jest ta linia trendu spadkowego, tak, o, prowadzona właśnie od kwietnia, no i później tutaj to w listopadzie to ten wzrost, który nie zrobił ATH, także ta linia i teraz ta linia stanowi też opór dla ceny, więc tutaj też pozycja short na TRX została postawiona, no <clears throat> docelowo również, o, za daleko, docelowo również, no, cena powinna też tutaj do tej czerwonej linii wstępnie dojechać. Dobrze, słuchajcie, to na tyle, taka szybka tutaj aktualizacja tego, co się dzieje. Znów, jak widzicie, no co do dolara tutaj zostało to, a już się robi tutaj choinka na tym wykresie, muszę tu posprzątać. Co do dolara, zobaczcie, mieliście to tutaj idealnie wyznaczone. Cena już troszkę odbija. Widzę, że się zatrzymali, więc tu impetu za dużego nie ma na to odreagowanie. Dobrze, kończę, pozdrawiam Was i życzę udanych inwestycji.